Jeju, misiaki, tęskniłam za wami. Tęskniłeś za yy, vlogaskami?
Tak!
Słuchajcie, wróciliśmy właśnie z przedłużonego weekendu majowego, bo naprawdę byliśmy bardzo długo w Białymstoku u moich rodziców i bardzo, bardzo dużo znajomych odwiedziliśmy, ale dobrze być w domku, bardzo dobrze być w domku i oczywiście pod drzwiami leżało mnóstwo paczek, było ich chyba siedem i pierwszy raz było więcej paczek do Bartka, bo Bartek to vintage'ara i pozamawiał sobie tyle rzeczy na Vinted, serio. Ale do mnie też przyszły i sobie zrobimy mały unboxing, bo kurde, czemu nie? Pierwszą paczkę dostałam w ogóle od Star My Hair. Ja ostatnio bardzo dużo myślałam o tym, czy chcę mieć długie włosy, ale jednocześnie kocham krótkie włosy, jednocześnie chcę hodować, więc słuchajcie, bardzo, bardzo długo myślałam o tym, żeby zamówić sobie doczepy. Kiedyś już zamawiałam sobie doczepy takie bardzo długie i troszkę kolor mi już nie odpowiada tamtych doczepów, bo zamawiałam je, gdy miałam troszeczkę ciemniejszy ten blond. So, pamiętajmy, że jestem wiedźmą i wystarczyło, że po prostu sprawdziłam D M-y następnego dnia, kiedy tylko zaczęłam sobie sprawdzać różne firmy z doczepami i widzę, napisali do mnie Star My Hair, że są chętni wysłać mi paczuchę, zwłaszcza że w ogóle pisali mi coś, że mieli pożar na magazynie i próbują teraz odzyskać straty, więc ja wam po prostu polecam i zrobimy sobie małą metamorfozę. Sobie doczepimy na tym vlogu na pewno włoski. Dla twoich obserwujących przygotowaliśmy także specjalny kod rabatowy Hania, po prostu dużymi, Hania. Przy zakupach powyżej czterystu złotych otrzymają gratis szczotkę do przedłużanych włosów o wartości dziewięćdziesiąt złotych. Ale super, jeszcze jakieś gumeczki mi tutaj dołożyli. I co, jak kolor? Dobry kolor chyba. Ej, bardzo dobry kolor. Very, very nice. Ale też takie czterdziestocentymetrowe, żebym miała na co dzień. O kurde, ile włosia. Nie no, wiadomo, że to są takie długie jakieś na wiesz, na teledysk czy coś. Ale w ogóle jakie dobre są te włosy. O, ale to jest już mój kolor totalnie. No. I wiecie, to są takie włosy, żebym po prostu miała tutaj troszkę dłużej, bo ja bym chciała tak dotąd mieć około włosy. A zanim odhoduję, no to co? No to trochę minie, tak?
Słuchajcie widzowie, niedawno byliśmy na, na ranczu, gdzie jeździliśmy konno i pysz, jedliśmy pyszne regionalne rzeczy. I ogólnie jeden z dżemików strasznie mi zasmakował ze względu na to, że ja kocham różo, różane rzeczy.
On kocha różane rzeczy.
I powiedziałem, że do, do Kuby, do tutaj właściciela rancza, że stary, dowiedz się skąd te dżemiki ja chcę kupić, wiesz, masowo chcę kupić. No i ogólnie wysłał mi. Cieszymy się, że byliście z nami. Do zobaczenia na wiejskim szlaku zespół R E. O, ale super. I są dżemiki różane.
Co się stało? Co? O Boże! Besio!
Ocean. Paloma i da...
O, to i Palo... Pa, ja jeździłam na Palomie.
Paloma? Ty Paloma?
Piesio, bo słuchajcie, to jest ten pies, co się do nas po prostu przypałętał i okazało się, że przypałętuje się do wszystkich.
Powidło z dzikiej róży. Produkt, ale super.
Co myślimy o Bartku w długich włosach?
Made with love. Hej.
<laughs> <laughs> Dżem na środku kadru po prostu super. Dobra, no tak, tak zostaje, tak? Dobra, patrzcie, wielka paczka. Takie lubimy najbardziej. What is it? Dobra, Facebook zawsze naprawdę ma paczki z polotem, nie? Mamy jakieś olejki do ust i w ogóle. Mamy jakieś kosmetyki, wszystko. Ty, ty, ty. Dziękuję pięknie, naprawdę cieszę się, że otworzyłam w końcu tą paczkę, bo chyba otwierałam ją piętnaście minut. W końcu się doczekałam środka. Ponieważ na majówkę byliśmy w Białymstoku, to ominęła nas jedna bardzo ważna rzecz, czyli otwarcie Viral Kebab. Słuchajcie, ja nie jestem kebab queen, ale o tym kebabie śnię od tygodnia, więc lecimy na teścior. A tak w ogóle to od razu y, po wyjęciu włosów z paczki doczepiłam je do głowy y, i czuję się bosko. Give me kebab! Wrabiam ich, że to włosy przedłużyłam. Uwaga, szybka reakcja. E, na początku waszą reakcję nagram.
A ja...
Długie włosy!
Jezu, ja się nie zauważyłem, bo ja ustawienia zrobiłem zmieniać, bo złe ustawienia były.
To są na stałe doczepy?
Nie. <laughs>
Reakcja na auto Przemka!
Nie no, ja widziałam. Chyba.
Widziałaś?
Nie no, ja nie widziałem.
Nie no, Hania, bez jaj.
Nie widziałam.
Nie widziałaś tego auta.
Wiesz, za ile to jest? Strzelaj
A, a właśnie, ile... Nie no...
Pół bani na pewno.
Nie no, więcej. pięćset siedemdziesiąt.
Oż kurde.
No. Fajnie.
Ale szok, że w ogóle ono już było w takim kolorze, tak?
Piękna.
Tak.
No właśnie ja już to Przemkowi
Bo
Tak.
mówiłem od razu, że...
A wczoraj okleiłem właśnie na ten, wczoraj okleiłem na y, P P F, no.
Co?
to jest auto stworzone dla ciebie, ale piękne jest.
Ale zobacz, w środku jaki fajny, zobaczcie, zobaczcie, bo ono jest ładne bardzo w środku.
Ja nie...
Ale patrz, zobacz sobie, jak się wyświetli zaraz fajne. Patrzcie, patrzcie na ekran, czekaj.
Dokładki fabrycznie są?
Tak, wszystko fabryk, nic nie robiłem. I czekaj teraz, i teraz wciśnij to M jeden po lewej na kierownicy.
Neutral.
No ale mocniej.
A to z głośników, czy serio tak robi?
To jest wszystko prawda. Ty, a wiesz ile ma koni yy, świeży, bo ty pewnie nie będziesz wiedziała. pięćset trzydzieści.
Nice.
Nice. Czyli po prostu tysiąc za każdego konia.
To też tak...
Hej, bez kitu, po... No nawet, no tak, no tak, tak. Ja tylko powiem, poczekaj, żeby, żeby to było do filmu, wybrzmiało, że zamówiłem wam kebaba jakieś pół godziny temu. No i jeszcze widzę, że jeszcze poczekamy sporo, bo jest taka kolejka. Że nie ma faworyzacji, nie biorę z kuchni, chociaż mógłbym podejść, zróbcie mi od razu, nie.
A. No.
Zamówiłem, zapłaciłem i czekamy.
No i super.
Przemek, jak jeszcze był operatorem, on gadał o tym, że on chce zrobić najlepszego kebaba w Krakowie. Ja, ja, ja to pamiętam.
On już nawet tego nie pamiętasz.
Ja już nie pamiętam tego, ja nie pamiętam tego nawet aż tak.
Ja, ja...
Yy, chociaż może, może, się, może się kibel uda zobaczyć, nie?
Jest kibel?
Jesteście excited about kibel. Dobra, zamknijmy może drzwi.
O, jest Mona Lisa, ten z wiralnym kebabem. Jest Don't Touch.
Dobra, zamknijmy drzwi. Zamknijmy drzwi.
Zamknijmy drzwi, oczywiście.
Słuchajcie, zanim, zanim ten, zanim to, to twoja cudowna dziewczyna mówi tak. Jak wam smakuje, dobre, co? O no, super, świetnie. To wystawcie opinię na grupę.
Tak, potrze tak, potrzebujemy teraz opinii, no, no, no.
Dobrze.
No?
To...
A patrz cały czas na nią, patrzcie!
Ej, ekipowa piosenka!
No tak! <laughs>
Amana, samana, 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 samana. Ej, zarobiste!
<laughs> Do Przemka! Nie? Tak, nie no, porządkowo. No, bardzo. Ale nie, bo wy reagujecie, robicie, żeby...
Słoneczko.
On tak to z tych włosy, myślałam, że będziemy w ogóle na ten. Patrz, jak ja wygląda.
Oficjalny test.
No, dzisiaj mój pies będzie testował kebaba. Zobaczymy, po ilu gryzach pojedziemy z nim na kroplówkę.
Dobra, zamówionko odebrane, robimy test. Ej, przepraszam, jeden szczegół. Kochamy cię, szefie.
<laughs> Dobra.
Test frytek.
Wyglądają ładnie.
Z paprykową, a tutaj z tomatem.
Uuu. Aha, że są takie pomieszane. Uuu.
Ej, miętowy sos?
Ej, te frytki.
Jakie to jest pyszne.
Też biorę ten, e, mogę czuję troszkę ostrego, już zamoczyłam.
A to nie ketchup.
O!
To po prostu ketchup. No spróbuj tak frytkę bez niczego po prostu.
Ej, to jest jakby frytka w chipsie.
Sztos. Ej, zarąbiste.
Ale kelner.
Bardzo proszę.
Dziękujemy bardzo.
Nie no. Czekałam na ten moment od świąt wielkanocnych. Serio. Trzy, cztery.
O, ostry.
Oh yes. Ja czuję w tym, w ogóle wiecie, co ja w tym czuję? Sałatkę ogórkową z molą. Ja czuję, że jem to, jem pełnowartościowy, zdrowy posiłek.
A tak ogólnie jest. Tak jest.
No. I tak jest. Jakby pod względem
Jest tak.
A jak, a jak te sosy?
dietetycznym rzeczywiście tak jest. Fajnie.
To zdrowe?
Y, ty masz ostry i czosnek, więc masz jakby tą te bardziej kaloryczne.
Przemek, dobra robota, naprawdę. Wiem, że nie masz jak mi podać ręki, więc podaj mi kebaba.
Dzięki. <laughs> Dziękuję.
Dobra, witam następnego dnia. Robimy moją go-to fryzurę, ale na wypasie z doczepami. Metamorfoza, bitches. Wczoraj nawet nie zużyłam wszystkich, a i tak bardzo dobrze to wyglądało. Ale dzisiaj nagrywam dwie współprace, więc chcę mieć ładne, długie włosy, okej? I w sumie wczoraj mi to zajęło trzy minuty. Dzisiaj postaram się poświęcić na to trochę więcej czasu, żeby to wyglądało trochę dokładniej. I zacznę sobie w ogóle tak. Są takie na trzy klipsy doczepy, na dwa i też jest jedna na cztery. I zacznę sobie od tej najdłuższej. A może właśnie od najkrótszej. Jestem a little bit niezdecydowana. Dobra, zacznę od dołu, czyli od naj, najkrótszej. Wydzielamy na głowie jakby takie, taki prosty przedziałek. Nie widzę tego, więc zobaczymy, jak bardzo prosty będzie. Prosty? No chyba prosty. Dobra, resztę szczepiamy. Resztę włosów dajemy se na górę, żeby one nie przeszkadzały. I bierzemy takiego doczepa i na ten przedziałek cyk i cyk. <laughs> Nice. No i tak w kółko. I co? I o centymetr coraz wyżej idziemy. Czuję się jak mega profesjonalistka, pewnie od tyłu wygląda to naprawdę źle. Ja na razie testuję sobie bez tapirowania. Wczoraj mi się bardzo dobrze one trzymały, te klipsy, więc chyba tego nie potrzebuję. Mam w ogóle tłuste włosy trochę mam. Wiecie, dlaczego ja czuję z tego taką ogromną satysfakcję? Bo ja się nie mogę teraz malować nadal po, po laserowej korekcie wzroku, więc dla mnie to jest fun, że w końcu mogę coś zrobić ze sobą. Ale mam długie włosy, ulala. Jaką osobą teraz jestem?
Wiko!
<laughs> Dobrze. Dobra, uwaga, efekt końcowy. E, bardzo dobrze, że mam taką opaskę białą e, na głowę, bo nie dość, że ona mi bardzo pomaga z grzywką, bo mi grzywka nie leci. O kurde, nie odłączyłam lokówki. Nie dość, że nie lecą mi włosy do oczu świeżych po zabiegu, to na dodatek ukrywam wszystkie spinki tutaj, które możliwe, że są jeszcze widoczne, bo robię to drugi raz w życiu. I uwaga, efekt końcowy. I, i pokręciłam włosy i wygląda to naprawdę jeszcze lepiej. Znaczy, jak tak daję do przodu, to w ogóle to nie jestem ja. Taka jakaś zagrzeczna jestem, ale tak. O, tu, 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 tu. Nie, te, te włosy odejmują mi dziesięć lat, przynajmniej minus pięćdziesiąt I Q. Uwierzylibyście, chłopaki, że to są moje włosy?
Nie.
Tak.
Zdania są podzielone, rabini nie mogą się zdecydować. Ja czuję, że to jestem inna ja. Dzień dobry z Warszawy. Jest ósma coś tam i ja nie nadaję się do wstawania przed dziewiątą. Nie nadaję się. Ja uwielbiam spać. Dla mnie sen to jest taki... Nie, ostatnio miałam rozkminę, już wam mówię. Ja nie lubię spać, ale uwielbiam sen. Już wam, już wam tłumaczę, bo to jest, to jest skomplikowane. Uwielbiam całą tematykę snu i to, że sen daje nam taką regenerację i uwielbiam jakby sen, jak już śpię, ale nienawidzę zasypiać. Bardzo długo mi schodzi zawsze z zasypianiem. Nie, jakoś nie umiem po prostu tak łatwo zasypiać. Dla mnie osiem dziewięć godzin snu dziennie priorytet. To jest najlepsza regeneracja, najlepszy lek. Słyszycie mój głos? By the way? Tak, jest super, a zgadnijcie, co dzisiaj robię. Mam super sesję zdjęciową, oczywiście z moim ukochanym Y S L. To jeszcze jadę do studia nagrywać piosenkę. Ale na razie jeszcze za dużo wam nie będę zdradzać. Zachowajmy to jako słodką tajemnicę. A tymczasem chyba się spóźnię na sesję. Jak to tam się nagrywało te filmy w ogóle na YouTube'a? Jakieś trzeba takie chyba robić. Był taki nowy operator, co tak chodził i tak robił kamerą.
A było, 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 było.
I my tak mówimy mu, co ty robisz?
Bo tak.
<laughs> I on, zbliżenia robię. <laughs> A my, weź to w ogóle, olej, co stoi, kurde, nagrywaj. Dobra, lecimy zobaczyć, jakie tam ciuszki tutaj mamy. Cześć wszystkim.
Ma być bardzo, bardzo tak prosto, denimowo.
Festiwal on make-up, ale nie out.
A tutaj bardzo classy i tak minimalistycznie.
Uwielbiam ciemny jeans.
Więc ja ciebie widzę w czymś takim. Po prostu zwykły, klasyczny t-shirt.
To się rozbieram, pa! Jak ja mam nogi do nieba, kochana.
No, no.
Mhm. Fajna, fajna.
Fajne.
To jest cool, to jest takie fashion i no, że tu jest rozpięte, dodaje tu, że to jest ten element wspólny.
Tak. Tak, no.
Ja dzisiaj mam za dobry humor. Kurde, obudziłam się i postanowiłam, że to będzie dobry dzień.
Nie można.
O, to jest, czy dziurki mi zarosły? O, czy zarosło?
No nie trzeba było przepchać po prostu.
Tak.
Czasami tak jest.
Cześć, Kamuś!
Prosimy się.
Nie, wiesz co, to są, to są, to są, to jest...
Tak.
Lecimy z makijażem elegancko. Już Tomek ogólnie side-eye'ował moje włosy i też wyglądam jak po prostu kurczaczek świeżo urodzony, ale ogarniemy. Minęły dokładnie dwa tygodnie od mojej laserowej korekty wzroku, więc mogę się malować, mogę w końcu robić sobie makijaże. Wiadomo, delikatny demakijaż oka muszę robić, ale wszystko jest już git i dużo pytań dostałam, gdzie robiłam tą laserową korektę wzroku i robiłam to, słuchajcie, w klinice Optegra w Krakowie, którą bardzo, bardzo Wam polecam. Cieszę się, że właśnie zaufałam tej klinice, bo widać, że mają ogromne doświadczenie i czułam się bardzo, bardzo zaopiekowana, więc polecam Wam Optegrę w Krakowie. Jest też w Warszawie, ale wiadomo, ja byłam w Krakowie, więc polecam Wam Kraków. Nowe życie, żałuję, że nie zrobiłam tego wcześniej. Totalnie, wiesz, nagle ja widzę napisy jakieś, wiesz, na, na ścianie. Bo jakoś tak wiadomo, jeszcze wieczorem to jest normalne, że jeszcze światła mi się rozmazują wieczorem. E, Miałam korektę robioną astygmatyzmu, więc w ogóle astygmatyzm to najdłużej gojąca się wada. Nigdy nie sądziłam, że sama sobie będę umiała kroplić oczy, nie? O, ale miło. Dzisiaj po prostu dbamy o głos. Tak, ciepła woda z miodem, tabletki na gardło nawilżające. Nie wzięłam tabletek na gardło. O mega, dziękuję. I ty zawsze mnie uratujesz, co nie? O, i znalazłam w międzyczasie. Dobra. Suple wzięte, zaraz nawilżamy gardło. Jest dobrze.
Więc tu nie będzie widać tej przestrzeni, a te włosy albo wczesujemy gładziej, albo tutaj właśnie zmoczymy te pasma, tylko...
Ja myślę, że możemy nałożyć na czoło, to może inaczej.
No Hania tak lubi bardzo.
Jaka śliczna jestem, jeju.
Ty jesteś jednak Hania.
Hania, ty jesteś dobrą wiedźmą.
Let's go. Wczoraj u psycholog zrobiłam taką wiedźmową rzecz, że tam robiłyśmy takie coś, że jakby stawałam na karteczkach i jakby o, opisywałam jakby na początku sytuacja i e, karteczki były odwrócone, jakby nie widziałam, co jest na nich napisane. Ja tak staję na tej i mówię, no radość, coś tam w ogóle ten, co się czuję i tam stanęłam na ostatniej i ta karteczka jest czerwona, ona jest agresywna, w ogóle jakby czuję taką złość, czuję się taka wielka. Odwraca karteczka, a tam słowo agresja. Magia, nie? Taka kochana wiedźma. To jest look glamour w ogóle, jak nagrywałam ten, tak, make-up z Y S L. To jest, to jest ten look. I love it. Michaś, mamy tajemnicę i się nie zorientowałeś. Nie mam pod spodem koszuleczki. Możemy zostawić tak prowokacyjnie.
Tak. Tak, ceni.
Super, super, czyli udało się.
Nie chcę, że Hania nie miała t-shirtu na sesji.
Skandal, nie? Skandal. Nie, ja, mieliśmy mieć koszulkę pod spodem, ale udało się przemycić jednak troszkę brzuszka. <laughs> Nie po to robię taki brzuch. W sumie to nie robię brzucha, po prostu się strasznie stresuję. <laughs> Zawsze.
Musimy jakby co zrobić od razu sesję bryloczków do High Story, jakby co, yy, zrobimy na szybko, co?
Nikt nie wie, o co chodzi. A ja...
Dobrze jest, chłopaki dobrze robią. Tymczasem same mamy. Ale ważne, że non stop piję wodę z miodem, bo mój głos.
Tajną bronią wiatru.
Lecimy z wideo, czyli coś, co ja bardzo lubię w ogóle. Tak, przychodzę, sesje, zdjęcia, spoko, ale na wideo mam wrażenie, że wygląda się sto razy lepiej zawsze. Dlatego też zostałam youtuberką, I guess. Wiecie, co jest najlepsze? Były tutaj u stylistki kapcie hotelowe takie, więc łaziłam teraz w kapciuchach. No ale co, koniec tego dobrego. Szpile time. Och, dobrze, że nie mam haluksów, ale ogólnie czuję, jakbym miała w tym momencie. Ja zawsze śmiesznie się pozuję przy nakładaniu lip glossa.
Starsze panie jak nakładają pomadkę, robią tak.
A, one takie robią, no.
<laughs> Idziemy z kolejnym segmentem, czyli wideo. Kampanie beauty są o tyle skomplikowane, że wszystko jest bardzo blisko i wszystko widać. Dosłownie każdy mały szczegół, że na przykład jest za dużo błyszczyka w pewnym miejscu, na milimetrze na ustach, to wszystko trzeba non-stop poprawiać. Każdy włosek odstający, wszystko po prostu musi być idealnie, ale też dlatego kampanie beauty są zawsze takie piękne, bo są bardzo wymuskane, ale są po prostu czasochłonne, ale jest super.
Trzy, cztery i wyjazd.
Proszę bardzo.
Co mi wysłała e, żona mojego brata?
Wyjść o piętnastej.
Czy kupić mi czapkę I love you so much?
Dobrze, ale jeżeli Hania wyjdzie o piętnastej,
Kocham ją. Przerwa na obiadek, Ines tutaj się elegancko maluje. Cześć kochani! Hello, hello! Wasze ulubione duo! Jaki kolor robicie? Czy bez koloru?
Oczu?
No.
Czarno-srebrny.
Czarno-srebrny, tak jak miałam w Miami.
Yes. Oh yes. U mnie wszedł taki różany, u Marcysi zieleń, u ciebie sreberko. Ja w ogóle właśnie lubią mnie makijaże w takich różanych, jakichś takich bordowych.
No bo tobie to pasuje.
A ja nigdy takiego sobie nie robiłam w ogóle.
Ja w ogóle widzę cię w takim bordo-bordo makijażu. Nie wiem, czy widziałeś, jaki miałam na Coachelli jednego dnia, ale ja cię w takim widzę.
Wow. O Jezu, mój mokry sen ogólnie ten makijaż z Coachelli twój. Za, zarąbiście to wyglądało. Ej, dobra, na zdjęciach nie widać tego, że mam tyle różu. A teraz ja patrzę na siebie tak, jak laleczka. Na zdjęciach z telefonu też widać, że ten róż jest po prostu taki mocny, a patrzcie, jak kamera zjada. Marcelek tam saturację delikatnie, cyk, cyk, cyk. Gdybym wzięła jakąś chusteczkę i wytarła błyszczyk, bo już się go tyle najadłam. Jest pyszny, co prawda, <laughs> ale nie wiem, czy dobry na żołądek. Właśnie jem chyba najpyszniejszą tartę z jagodami. Jest wypełniona, patrz to. Ale nie przemyślałam jednej rzeczy. Jagody farbują zęby i język. Ale skoro już jem, no to jakby <laughs> gorzej być nie może, nie? Będzie dobrze. Pamiętajmy o tym.
Trzymajcie się na pewno.
Trzymajcie się na pewno.
Tak.
Ej, to jest mój ulubiony filmik w ogóle w historii internetu.
Ja tak Co?
Trzy, dwa, jeden, akcja. I już.
Kończymy ostatni Polaroid na pamiątkę i lecimy.
Jest, dziękuję.
Zrobiłam możliwe, że minę taką. Dziękujemy bardzo. Super, super. Ja z się jutro widzę, e, więc elegancko, bo ja lecę na nagrywki do dress code, więc fajnie, fajnie. Welcome, welcome, welcome to my vlog, welcome to my channel.
Welcome back to my channel. Idę coś przegryźć.
E, pierogi.
I tartę sobie weź.
I koniecznie tarta z jagodami.
To już zjadłam.
O, te kwiaty są większe od połowy mojego ciała, nie? Ale kocham kwiaty. Też myszeczko.
Cześć, myszeczko, wiesz, ale dzisiaj, no właśnie dzisiaj bez pozdrowień niestety.
Można pozdrowionka? Ojejku, no
E, no chyba, że możemy się dogadać jakoś.
To dogadamy się.
No ja mam tak, a ile, ile osób chcesz pozdrowić?
No, ja bym chciała na przykład tak z dwie przynajmniej.
To jest dwieście pięćdziesiąt złotych. Ale mogę, możesz kartą jak chcesz, ja mam od razu...
A można dwieście?
Co dwieście? A, że dwieście złotych?
Targuję się po prostu. Z Krakowa przyjechałam, więc się targuję.
Dobra, jest okej, jest okej, no to dawaj, dawaj, dawaj. Musisz przełożyć tylko, o.
Boję się, że naprawdę mi coś powie.
Dobra.
E, widzimy się jutro, bo rozumiem, że spadasz.
Jutro. Yes sir, yes sir, yes sir. Buźka.
Matcha wypita. W ogóle co ja robię? What the fuck?
Co to było?
Cześć! Matcha wypita, jesteśmy gotowi na następne sidequesty. Cześć! Ten łańcuch po całym dniu mi się troszkę rozwalił i wyglądam, jakbym miała tłuste włosy. Czuję się pięknie. Słuchajcie, mam warszawską tradycję, którą możliwe, że już niektórzy znacie, znają, ale po takich ważnych wydarzeniach jak sesje zdjęciowe, jakieś eventy, wydarzenia, chodzę do jednej restauracji i jest to Ćma i I know, I'm so basic, ale wiecie co? I love it. I zawsze biorę moje comfort food, czyli łososia na ratatouille i zazwyczaj zamawiam jeszcze Pornstar Martini, ale ostatnio w ogóle nie piję alkoholu. Wzięło mnie straszne zmęczenie, takie abstrakcyjne. Czuję takie e, derealizację, ale wiem, że pójdę sobie zaraz do, e, do hotelu i elegancko odpocznę. Boję się, że pójdę spać od razu. Dobranoc. <laughs> Nie wytrzymał mnie. Chcemy wjechać na parking pod Tauron Arenę i normalnie jakby przeszukiwany bagażnik jest, no to jest, to jest normalna procedura. Bartek e, nie wyjął repliki do A S G, bo jutro jedzie na gierkę. Nie wyjął jej z bagażnika. No na pewno nie wjedziemy. Na sto procent.
Replika czy to nie jest replika?
A często macie takie sytuacje, że ktoś replikę próbuje. Dzisiaj, tak. Dzisiaj wyjątkowo nagle każdy z replikami przyjeżdża. Ja pierdzie, jaki wstyd, nie? I co, i policja musi przyjechać sprawdzić, czy to jest...
Tylko sprawdzić.
To się, to się okaże, to się okaże.
Wydaje mi się, że nie.
Bartek, zabije cię, nie? Zabije cię! Jesteśmy już dawno spóźnieni na koncert, super. Dobrze, że koncert się jeszcze nie zaczął, nie? O, pan już tam z ochrony zanosi. E, żebyśmy mogli normalnie wjechać, no wiadomo, że z nią byśmy nie wjechali, więc tutaj e, ochrona e, zarąbista. Proszę go tam jeszcze przetrzepać porządnie, naprawdę. Nie dość, że dzisiaj e, przez Bartka spóźniliśmy się godzinę do Tomka, to jeszcze teraz to.
Dziękuję bardzo. I przepraszam za kłopot.
Dzięki.
<laughs> Dwa pistolety.
Macie bilet parkingowy?
A, nie, nie kupię.
pięćdziesiąt złotych płać!
Yy, kupić bym chciał. Kartą, tak.
E, jesteś mężczyzną mojego życia, nie?
Jak zawsze Bartek znajdzie mi sposób, żebym wszystko widziała. Tym razem stoję na podstawce schodów. Ej, on rzuca pieniędzmi, nie? Prawdziwą kasą rzuca?
Co?
What?
But you back on that religious shit as soon as you come. Let's talk about it, nigga. No, let's talk about it, nigga. Alone. You will start all over if we're keeping it real. Your current life is full, but you're not feeling fulfilled. You fantasize about the dream you left on the shelf.
Fajnie jest? Oj,
Fajnie!
Zmieni płytę na inną jakąś?
No tak, tak słyszałem, że tak robi, ale nie widziałem.
Ja się jaram, jest tu taki powalony performance, że to koniec, nie?
I don't like cages, I'd rather be flooded. Thaw this shit out, I popped out with that oven.
A tu je Beatlesi śpiewa. <laughs>
Moja ulubiona! Odkładam w ogóle telefon, bo...
Tak, szalejemy, szalejemy teraz.
To był koncert. Naprawdę nie pamiętam, kiedy ostatnio tak dobrze się bawiłam i cieszę się, że miałam obok siebie Bartka, bo bawiliśmy się razem naprawdę super. Dzięki, że byliście ze mną w tym vlogu i już nie mogę się doczekać, aż pokażę wam to, co przed wami ukryłam delikatnie na tym vlogu, ale po prostu jeszcze jest za wcześnie, jeszcze nie zapeszam, ale wszystkiego się dowiecie. Jak zawsze widzimy się w kolejnym vlogu.